So the Lord God the Father spoke with me this past day.
Pan Bóg, Ojciec przemówił do mnie w tych ostatnich dniach.
The Lord God the Father himself spoke with me this past day in a very tremendous way.
Pan Bóg, Ojciec sam przemówił do mnie w niezwykły sposób.
And in that conversation,
I w tej rozmowie
I see historic floods coming to the earth.
ja widzę historyczne powodzie, które nadchodzą na ziemię.
Historic floods are coming to the earth.
Historyczne powodzie nadchodzą na ziemię.
Unbelievable, unbelievable floods.
Niewiarygodne, nieprawdopodobne powodzie.
And everything everywhere was totally flooded, inundated.
I wszystko wszędzie było całkowicie zalane. Całkowicie.
From the homes to the roads to the fields to everything.
Od domów do ulic, pól, wszystko.
And you know, in that case, normally the Lord puts us in there, so we also try to run and try to get through the water.
I w ten sposób, co Pan robi, On zawsze daje nas tam pierwsze.
And so there are floods coming to the earth.
Więc nadchodzą powodzie na ziemię.
Historic floods are going to hit the earth.
Historyczne powodzie uderzą w ziemię.
And as the floods hit the earth,
I kiedy uderzą w ziemię,
Kenya will not be spared.
Kenia nie będzie zachowana od tego.
Kenya will not be spared,
Kenia nie będzie zachowana.
but historic floods are coming to the earth.
Ale historyczne powodzie nadchodzą na ziemię.
And so the Lord is asking for repentance, that every nation, every person may prepare the way for the glorious coming of the Messiah.
Więc Pan prosi o pokutę, że każdy naród, każda osoba, aby przygotowała drogę na wspaniałe przyjście Mesjasza.
There are historic floods coming to the earth.
Są to historyczne powodzie, które nadchodzą na ziemię
It will impact the earth very massively, very negatively also.
i wywrą na ziemię bardzo negatywny, masywny efekt.
But
Ale
the Messiah is coming.
Mesjasz nadchodzi.
And everybody needs to understand that the prophecy that the Lord gave on Olivet, the Mount of Olives, the Olivet prophecy,
I każdy musi zrozumieć to, że proroctwa, które Pan dał na Górze Oliwnej, na Górze Oliwnej,
that those words will be fulfilled.
te słowa Jego spełnią się.
Hallelujah.
Alleluja.
And so I see historic floods coming.
Więc ja widzę historyczne powodzie, które nadchodzą i spowodują wielką udrękę.
It will create a distress. It was quite vast. We were trying to cross through some areas. It was unbelievable. So every part was covered by floods.
To jest niewiarygodne. Każde części były przykryte właśnie powodzią, wodą.
And you know, people are trying to pass by vehicles, by bikes, by everything, by foot.
Ludzie próbowali uciekać na nogach, na rowerze, pojazdami.
It was just impossible. Historic floods are coming to the earth, blessed people, and Kenya will not be spared.
Było to niewiarygodne, więc historyczne powodzie nadchodzą na ziemię i Kenia nie będzie zachowana.
Kenya will not be spared.
Kenia nie będzie zachowana.
And the Lord is asking for repentance, that the May turn away from sin and prepare for the coming of the Messiah.
I Pan prosi o pokutę, aby narody odwróciły się od grzechów i przygotowały się na przyjście Mesjasza.
Time is over, as we have seen.
Czas już się zakończył, tak jak widzimy.
We are sitting on the verge of eternity.
My siedzimy na skraju wieczności.
If you ever get a chance to read the book of Hebrews chapter 9, 27, 28, then you understand
Jeśli kiedykolwiek będziecie mieli szansę przeczytać list do Hebrajczyków 9, 27, 28, zrozumiecie,
that unto every man is an appointment with death, right?
że dla każdego człowieka jest spotkanie ze śmiercią.
So this life does not stay forever.
Więc to życie nie jest na zawsze, kończy się kiedyś.
It comes to an end. Ecclesiastes chapter 11, verse 3, death is simply a door, a door into the judgment of God, a door into eternity.
I Księga Kaznodziejów 11:3 mówi o drzwiach, o drzwiach wieczności, o drzwiach, przez które przejdziemy,
Again, the Lord is coming to shake the comforts of this generation,
aby Pan wydał na nas wyrok. Więc Pan potrząsa tą ziemią, ten komfort tej generacji.
and floods are coming.
Więc historyczne powodzie nadchodzą na ziemię.
Historic floods are coming to the earth. Thank you very much.
Dziękuję wam bardzo.
The Lord bless you.
Niech Pan błogosławi was.
No, góra godzin, kiedy jeden i drugi most, most prowizoryczny, który został zbudowany na czas zbudowy nowego mostu, może zostać zerwany. To było zagrożenie i to teraz jest realne zagrożenie, bo one tworzą tamę, która sprawia, że bieg tej rwącej rzeki się zmienia i woda wlewa się do miasta z jeszcze większym impetem. Dlatego jeżeli straż pożarna albo policja przychodzi i mówi ewakuujcie się, to należy się ewakuować. Tutaj nie ma żartów. Żywioł jest tak wielki, a trudno przewidzieć, w którą stronę ta sytuacja się potoczy, dlatego że Głuchołazy nie widziały tak wielkiej wody nawet 24 lata temu, kiedy mówiliśmy o powodzi tysiąclecia.
Maćku, kilka chwil temu w rozmowie z rzecznikiem komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej usłyszeliśmy, że na miejscu pełna mobilizacja, że do tego województwa, w ten region zjeżdżają strażacy z całego kraju. Czy ty widzisz te służby na miejscu i czy ty widzisz ten sprzęt już uruchomiony, który ma pomagać chronić zdrowie i życie?
Ja się poruszam tutaj po tych Głuchołazach od 2 dni, ale dzisiaj rzeczywiście widzę, że służb jest więcej. One są rozdysponowane w różnych punktach miasta, ale słyszałem też, kiedy przyjeżdżaliśmy w to miejsce, tu pod szpital w Głuchołazach, na niebie dźwięk policyjnego śmigłowca Black Hawk. Tak samo zadysponowane tutaj zostały służby wojskowe. Wojska jeszcze nie widziałem, ale sądzę, że jest to kwestia minut, kiedy tutaj dojedzie, bo zgodnie z dyspozycją wicepremiera ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza zarówno Wojska Obrony Terytorialnej, jak i Wojska Lądowe są przygotowane na to, aby nieść pomoc wszystkim potrzebującym i żeby jak najbardziej zniwelować te tragiczne skutki tego żywiołu.
I see historic floods coming to the earth.
Ja widzę historyczne powodzie, które nadchodzą na ziemię. Historyczne powodzie nadchodzą na ziemię.
Historic floods are coming to the earth.
Nie do uwierzenia.
Unbelievable, unbelievable floods.
Nie do uwierzenia powodzie. I wszystko wszędzie było całkowicie zalane.
And everything everywhere was totally flooded, inundated.
Jesteśmy w Czechowicach-Dziedzicach przy rzece Iłowica. To właśnie tutaj z okolicy ulicy Wodnej i Wierzbowej Straż Pożarna ewakuowała 30 mieszkańców zamieszkujących okolice tej rzeki. Niestety woda przedarła się przez wał, ten wał przemókł.
Część mieszkańców odmówiła ewakuacji, pozostała w swoich domach. Straż pożarna dopływa do tych mieszkańców łódką, sprawdza, czy wszystko u nich w porządku. Część mieszkańców wraca się do swoich domów, żeby zabrać te najpotrzebniejsze rzeczy. Mieszkańcy, z którymi rozmawiałem, mówią o bardzo szybko i gwałtownie rosnącym poziomie wody. Ta woda cały czas tutaj się podnosi. Od rana to około 1,5 metra fali, która wdarła się do piwnic i pierwszych pięter ich domów.
Jestem kilka kilometrów pod Nysą i to, co widzą Państwo za mną, to nie jest rzeka. To woda, która przelewa się przez pola i drogi. Wiele dróg w regionie jest teraz zablokowanych i ciężko wydostać się z Nysy. W samym mieście ciężko przejechać również niektórymi ulicami, a woda powoli wdziera się do piwnic. Z różnymi przerwami cały czas pada tutaj deszcz. Ludzie spodziewają się najgorszego. Niestety tak wygląda już duża część dróg w samej Nysie. Poruszanie się po miasta, a także wyjechanie z niego jest w tym momencie bardzo trudne. Woda jest głęboka i nawet duże, wysoko zawieszone samochody mają problem, aby przejechać przez niektóre ulice.
W tym miejscu, gdzie teraz jestem normalnie, jeszcze kilka dni temu była zwykła plaża. Mieszkańcy kąpali się, plażowali, opalali się. No ale od 3 dni mamy zmianę pogody, mamy niskie temperatury, sporo deszczu. No i jak widzimy, tu już jest woda. Znajdujemy się w miejscowości Dunakeszi. Patrząc od strony Dunaju, to jesteśmy kilka kilometrów przed Budapesztem. Tam z tyłu, później pokażę Państwu most, pierwszy most w Budapeszcie, więc to już jest niedaleko Budapesztu. I cała okolica czeka na wielką wodę. Wielka woda tutaj będzie około wtorku lub środy. Ona idzie od strony Słowacji, od strony Austrii, od strony Słowacji. Tam wiemy już, że Dunaj wylewa. Dziś burmistrz Budapesztu powiedział, szykujemy się na największą falę powodziową od co najmniej 10 lat. Także no jest duży alarm w okolicach Budapesztu, jest duży alarm na Węgrzech. Czekamy na tę falę powodziową. Na razie władze się przygotowują, także miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że to tylko strach, ale niestety zapowiedzi są bardzo poważne. Spod Budapesztu, z miejscowości Dunakeszi, Piotr Piętka, Polskie Radio.